Czy kiedyś myślałeś, że brakuje ci jakiegoś kablu, który może być związany z internetem? Pokazujemy wam kabel internet! Kabel internet, tylko dziesięć złotych na dzień. <laughs> Kurwa. A więc jesteśmy na I E M-ie.
Rowerzysta jechał.
Tutaj jest taka pałka mała moja. Idziemy na I E M-a. Tutaj mamy ludziska.
Siemaneczko.
No i właśnie wchodzimy na środka.
Siemano.
Chyba.
Tędy, nie?
Tutaj? No, no. No to na razie. No i właśnie jesteśmy tutaj i idziemy powoli gromadą.
Nagraj mnie, trzyma.
No, multi jest.
Hello.
No wszystko.
Ale gówno, ale gówno kamera.
Mamy, mamy taką karteczkę.
Nie.
Bardzo nie...
Ale gówno kamera. Tak się kameruje.
Bardzo nieogarnięte.
Ej, jak my wyglądamy bokiem, stary.
No, a fajnie.
Tędy? Tędy?
No, jak coś bardzo nieogarnięte były te prasówki, wszystko, nawet parę ludzi nie zapisali na listę. Ej, Del Delti właśnie nie przyjeżdża, bo złamał nogę, no ale...
My mu pomożemy.
Ale pomożemy mu, mamy właśnie takie specjalne wózki, specjalne do, dla Deltiego, więc będzie spoko. Siemanko, jesteśmy w środku. Hej! Chodzimy sobie. Idziemy do M S I właśnie. I będziemy tam gadać. I tak wygląda właśnie. Całkiem spoko, więc no, fajnie. No i jesteśmy na stoisku M S I, mamy tam parę rzeczy.
Słuchajcie, słuchajcie, na komputerniku, jeżeli chcecie nam
Dostaliśmy takie swagowe koszulki M S I i rzeczy do rozdania. I dziewczyny, i chłopacy też. Woo! Więc jest całkiem spoko. Rozdajemy rzeczy. No, mieliśmy parę problemów właśnie z organizatorami, bo nie chcieli nam dać pasów presowych dla naszych znajomych, ale już jest okej. Jakoś daliśmy radę tam. Chłopacy, Rojo tam siedzi sobie, pali fajeczki. Tak, tak.
Chłopaki. Dobra, tu przekazuję Mika, oni sobie poradzą.
O!
Ale tak dziwnie, nie?
Siema!
Witajcie, witajcie. Także, naprawdę mega.
Tu jakiś zestaw! Daj mi Remek, jak możesz. Nagrywam teraz, więc pomajcie i krzyczcie! Głośniej, co to było, no? Tro, trochę Lepiej, może być. Wróciliśmy do domu, znaczy do hotelu po pierwszym dniu I E M A. Masakra jest, trochę męczące było, ale jakoś poradziliśmy. Ale mam jednego fanarta, jakieś, pude jakieś pudełko tutaj. Co w sumie... A w sumie mógłbyś potrzymać tutaj, tako?
Dobra, siemanko, siemanko.
Tako, a ja zobaczę, czy pokazuję.
Dzisiaj będę nagrywał.
O więc otwier...
Jezus, to master!
Zamknijcie!
Dobra, dobra.
Nie pokazuj swojej twarzy.
I zobaczymy, co w tym pudełku jest.
Ej, mogę to nagrać? Stary, zaraz to usunę.
Nie można tego pokazać. Nic się nie dzieje w tle. Otwieramy fanarta. Fanarta otwieramy. Otwier fanarta otwieramy.
Jakie to są zjeby!
Fanarta otwieramy! No jebem!
Ej, zajebiste.
Ja pierdolę, zobaczcie. Ej, zobaczcie to.
Ale zajebiste, patrz, patrz to, patrz to.
Ej, Delty, zobacz.
Ja!
Zajebiste. Mogę?
Trzymaj.
Nie pokazuj się, kupo. A więc dostałem...
Epic.
Mniej więcej tak nasze figurki będą wyglądać, tylko bez takiego pudełka. Zajebiste! Więc dziękuję ci, kochana, za takiego... O! Dzięki za wspaniałe filmy, Natalia. Dzięki, Natalia. I kurde, zamknijcie ryje, bo robię film. Dziękuję i do jutra. Albo do później dzisiaj, bo wychodzimy. Cześć. Remek, bądź grzeczny i weź te talerzyki. Co, już taki jesteś fame, że kurde... Co? Picu? Jesteśmy w galerii katowickiej i... I, i, i nic.
No, no spoko.
Siema.
No siema, nie?
Ej, twoja dupa będzie sławna na YouTubie, <laughs>
Siema, jesteśmy w pressroomie. Grają tutaj sobie. Mamy mały problem. Malutki problem dzisiaj mamy. To, że nie możemy, nie możemy się za bardzo ruszać po terenie. Wczoraj było ok.
Nagraj mnie, cześć.
<laughs> Nagle mnie wróży. Multi, powiedz, co się stało.
No, szliśmy sobie spokojnie, ale mam, widzicie, mam czerwone usta, całe mamy usta spierzchnięte w ogóle. Byliśmy, szliśmy sobie te... Oła!
Nie!
Nie, i tak nie nagrałem, kurwa!
Nie! Nie nagrałem! Nie nagrałem!
Nie nagrałeś?
Nie, nagrywałem ciebie akurat.
Nie. A jakie ma usta, pokaż jeszcze.
Nie trafiłeś, nie trafiłeś. Jest okej. A więc zobaczymy, jak będzie później. Parę, parę fotek zrobimy. Jesteśmy na I E M-ie. I um, no i taki troszeczkę taka, no, za nami się zebrało ludzi. Ej, pingwin! Pomachajcie! Tam też! Więc trochę ludu jest, podpisujemy i się widzimy później. Zmieniają I E M dla nas. Ej.
Mogę dać moje zdjęcie na Instagrama?
Nie, prawa autorskie.
Teraz głośniej krzyczymy, niż jak krzyczeliśmy dla Remka. trzy, dwa, jeden! Tak się robi, kochany. Jesteśmy na I E M-ie nadal. Oglądamy właśnie League of Legends. Woo! Siemanko. Już zbliża się koniec dnia dzisiaj. Tam z przodu Remugiusz. Wszyscy inni no.
Remugiusz?
Zbieramy się z I E M-a dzisiaj, kurczę, bo... Masa! Masakryczny dzień, strasznie zmęczeni wszyscy są, ledwo co gadają. Idziemy, no... Idziemy gdzieś, chyba idziemy do after party z Twitcha, czy do jakiegoś klubu małego, klubu, czy pubu małego. I zobaczymy się tam. Okej, papa! Pingwin Kentucky. Rezigiuszów Wierzgoń, który jest e, tutaj właśnie.
Właśnie.
Siemaneczko.
Jestem zawiedziony, jestem zawiedziony.
Piję kole, wciskają mi alkohol, nie? Ja nie piję, nie jestem...
Ej, widzowie, jak coś, ze mnie możecie być dumni, bo ja nie piję.
Ja, ja mam szesnaście lat, piętnaście, piętnaście lat mam.
Ja tylko mam taki głos, bo darłem ryj na I E M-ie.
Jeszcze raz, nagraj jeszcze raz.
Nie, to nie jest moje.
Jeje. No, wczoraj się działo troszeczkę. Jesteśmy dziś na I E M-ie znów. Taki chill dzień dzisiaj oglądam.
Ewa wpierdziela pizzę.
Ewa pierdziela.
Kurwa, no.
Ewa, Ewa, pokaż się.
Musiałeś to zrobić, tak? Musiałeś to zrobić, jak kurwa jem.
No.
Pyszna pizza Riga.
Pokaż, pokaż jak pięknie obser e, obserwujesz pizzę, ulotkę.
Obserwujesz pizzę.
I teraz będzie tak na ekranie taki wielki link do twojego kanału, gdzie mogą obejrzeć bardzo super w oku.
Och. Och. Na jej, na jej oczach.
Tak będzie takie przybliżenie. I tu właśnie zrobię pauzę i będzie takie ten.
Dobrze, mogę zjeść? Spokojnie, proszę.
Nie możesz zjeść. Możesz zjeść!
No ale weź się, kurwa.
Ej, Bóg zapłać.
Dzięki za pozwolenie.
Okej. <laughs> I um, I ten. <laughs> Oglądamy finały dzisiaj.
Tak pewnie nie pójdziemy.
Niedźwiedź. Niedźwiedź. Aaaa!
Jaka morda.
Jaka ładna. No i
Też w finałach.
e, finał Counter-Strike'a i League of Legends, nie?
C S A.
Ale kto jest w Lola?
Polacy grają w co?
Czy jeszcze nie wiadomo? Kto w finale gra?
C S A?
To jest w finale? Chyba nie wiadomo jeszcze.
To idziemy oglądać w takim razie. Wygrają? Wygrają pewno.
To jest w finale C S A.
To jest, znaczy mówią tutaj, że wygrają. A więc, widzimy się później.
Fanatiki przegrały, nie?
Już doszedł koniec Intel Extreme Masters. Było naprawdę super, parę tam problemów mieliśmy. Um, dobry. <laughs> Tutaj Bartosz. E, oczywiście na stoisku M S I, tak. Wszystko bardzo ładnie było tutaj.
Weźcie, puśćcie jakiś disco.
Um, I teraz, e, no, jak zobaczcie sobie, jak wszystko składają, jak to wygląda teraz. Poza, poza czasem, bo w sumie nikt z was tutaj nie jest, jak zamykają, jak sprzątają sprzęty i tak dalej. Tylko byliście podczas eventu, więc tak wygląda, jak zamykają. Event był super. Planujemy kolejne, znaczy, po co ja gadam? Event był super, planujemy coś podobnego w Wrocławiu. E, za niedługo, dwudziesty szósty chyba mamy. Czekaj. Event ogólnie był super, planujemy kolejny podobny event za nie... Nie, kurwa, no. Event ogólnie był naprawdę super. Um, I coś, coś podobnego chcemy ogarnąć właśnie na nasze spotkanie, które będzie w Wrocławiu. No i również Hall of Games, które też odbędzie się w hali stuletniej w Wrocławiu później e, w tym roku. Więc przyjemnie było, ziomeczki, dzięki wszystkim, którym spotkałem. Sorry, że wyglądam tak zamulony i tak brzmię, ale miałem godziny, godziny spałem tylko codziennie i również um, choruję troszeczkę i były problemy i się zdenerwowałem troszeczkę z organizatorami tutaj, um, bo zachowali się strasznie niemiło do mnie. Um, I to jest duży minus, ale wiesz, super ze względu technicznej, ze względu pracowitej, wszyscy byli super, tylko parę tam organizatorów byli, um, byli bardzo, no, byli, było, byli nie na miejscu, szczerze mówiąc. Um, ale nie będę już mówić imion i tak dalej, bo jednak nie, nie chcę zniżać się do takiego poziomu, jak ja czułem, że ja, ja byłem potraktowany. Wolę zostawić jak jest. Event był super, bardzo polecam. Um, I no, ogarnąłem bardzo dużo kontaktów z firmami, które też będą pewnie występować z nami na nasz event, który będzie zajebisty, ziomeczki, muszę doczekać, naprawdę będzie mega. Podobny, podobny nawet e, rozmiar hali będziemy mieć, tylko mniej krzesełek, mniej krzesełek na górze. No i zakończę wam przybliżeniu pięknego um, plakatu M S I. Ui.
Jesteśmy w Katowicach. Halo! No i właśnie, kurde, przez chyba dzień nie nagrywałem, bo spędziłem czas z rodziną. Ale już jest po I E M. Teraz mam parę dni chillu, gdzie spotykam się z ludźmi, znajomymi. Mam chill i właśnie przeprowadzam się do Polski za niedługo chyba. Zdecydowałem. Więc jest spoko, co na to powiesz? Tutaj mamy reżyser filmów numer jeden w Polsce.
Producent!
Producent. Producentka filmów, najlepsza na...
Tak. On uważa, że tu się nic nie dzieje. A tu się dzieje bardzo dużo.
Nic się nie dzieje w Katowicach. Nic się nie dzieje w Katowicach. Powiedz nazwę twojego filmu, damy ten promocję.
Hardcore disco!
Hardcore Disco, polecamy, jest w kinach teraz. Od czternastego marca dwa tysiące czternastego wyszło.
Tak.
Wiem, wiem, patrzyłem przecież. No i możecie oglądać sobie.
Oglądajcie.
No, ile mi płacisz za? Też tam sto złotych, no?
Kupiłam ci kawę.
A kupiłem mi spoko, to tam. Ja pizzę kupiłem i piwo też. Więc no, idziemy do galerii, zobaczymy Rawgora zaraz. Nie wiem, czy w Wapniach też będzie. I nagrywamy chyba, jak rzucamy w ludzi Angry Birdsami, czy coś takiego, nie wiem, coś takiego ma być.
To tam.
To.
Tam będziecie rzucać.
Tam właśnie, zaraz ci pokażę, co planowałem. No, więc na razie, cześć.
Ziomeczki. Potem pojechałem do domu autobusem i była tragiczna podróż. Nie miałem miejsca na autobusie. Ale za miesiąc planuję się przeprowadzić do Polski. Jeżeli się uda, zobaczymy. A jak nie, to jak najszybciej. Dzięki za oglądanie i jak wam się podobało i chcecie, żebym przyjechał do Polski z powrotem, to zostawcie łapkę w górę.